W styczniu rozegraliśmy swój pierwszy mecz 72 godzin, wielki mecz charytatywny, gdzie graliśmy na hali Hutnika Kraków przez 72 godziny w piłkę nożną. Około 600 zawodników i zawodniczek oczywiście grało na ten szczytny cel właśnie naszej akcji Bilecik, w ramach której zabieramy dzieci i młodzież z placówek opiekuńczo-wychowawczych właśnie na różne wyjścia edukacyjne, ale również i sportowe, bo chcemy ich aktywizować przede wszystkim do sportu, ale sprawiamy także, że jeżeli mają jakieś potrzeby te placówki, jakieś marzenia, no to tak jak właśnie jest dzisiaj wyjście do kopalni soli, też tutaj ze wsparciem samej kopalni oczywiście i oczywiście miasta Kraków, które tutaj też przekazało dzieciakom drobne upominki, realizujemy ten cel.
Dużo radości, takiej ekscytacji. Jesteśmy bardzo wdzięczni i fundacji, i miastu za możliwość. Daje to ogromną szansę poznawania nowych rzeczy, rozwoju i sprawdzenia tego, czego do tej pory nie zobaczyli lub czego w przyszłości też mogą nie zobaczyć.